Witam Państwa, Dariusz Szpakowski. Wraz ze mną komentować to spotkanie będzie Włodzimierz Szaranowicz.
Dzień dobry Państwu, bardzo mi miło.
I sędzia gwizdkiem rozpoczyna to spotkanie. I po odbiorze strata piłki. Mario Gotze. Gotze. No i Lahm. A teraz Robben.
Arjen Robben ma tryk do konstruowania akcji ofensywnych i zaskakiwania przeciwnika.
Alaba. Bayern Monachium. Czy to wykorzysta? Kolejna bardzo dobra interwencja bramkarza.
Skuteczna, ale tak naprawdę nie było zagrożenia bramki.
Robert Lewandowski. Zwycięsko z tego starcia wyszła jedynie piłka. No i Lahm. I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu. Szewczuk. Bayern Monachium od linii bocznej. Mario Gotze. I zacznie Bayern Monachium od wrzutu z autu. Gotze. A teraz Schweinsteiger. Dobre przejęcie podania w środku pola. Dobry atak flanką.
Spalony zawodnik zbyt szybko ruszył do piłki. Ribery. Ależ piękna bramka! Znak jakości Q, piękna bramka z dystansu. Brawa dla strzelca.
Takiemu piłkarzowi wystarczy odrobina swobody z dala od bramki i od razu jest zagrożenie. Pięknie uderzył.
Kapitalne trafienie z dystansu, aż przyjemnie oglądać i komentować. Wymiana podań między dwójką graczy. Atakują wzdłuż bocznej linii. <laughs> Tak, cóż więcej dodać. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Mario Gotze. Ładnie wychwycił. Lewandowski. Mario Gotze. Piłka opuściła pole gry. Szewczuk. Dario Srna. Łatwo przejęła obrona to dośrodkowanie. Czytelne podanie, zbyt czytelne, przynajmniej dla niego. Czekamy na dośrodkowanie. Czy to oddaje strzał? Obronił, ale jest piłka w siatce. Brawo! Remis. Dobra orientacja i umiejętności często owocują zdobywaniem bramek.
Nie do końca udana interwencja. Obronił uderzenie, ale znakomicie ustawiony zawodnik rywala zdołał dopaść do piłki i posłać ją do siatki.
To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Dawid Alaba. Przy piłce Robben. Robert Lewandowski.
Przechwyt, ale nie opanował. No i popatrzmy, jak wznowią grę wrzutem z autu. Dario Srna. Ładnie wymieniają podania. Niestety nic z tego nie wyszło. Piłkę zdobyła drużyna przeciwna. Dobrze, ładnie i co ważne, skutecznie odebrał. Gotze. Müller. Mario Gotze. Ładne wejście, przejęcie piłki. Robert Lewandowski. No i Lahm. No nie, nie udało się. Sędzia kończy pierwszą połowę, remis jeden do jednego.
Liebe Zuschauer, die regionalen Sportstätten zu unterstützen.
Do przerwy remis. Sędzia dał znak i właśnie piłkarze Bayernu Monachium rozpoczęli drugie czterdzieści pięć minut.
Aus jedem Verkauf in den offiziellen Fanshops geht heute ein Teil der Einnahmen als Spende an die Schulsportfördergesellschaft. Vielen Dank für eure Hilfe.
Przy piłce Schweinsteiger. Szewczuk. Świetnie podciął piłkę i perfekcyjnie trafia do adresata. Dario Srna. Nie jest sam, ale czy zdecyduje się na podanie? Długo rozgrywają piłkę, jakby wyczekiwali na błąd przeciwnika. Oddaje piłkę koledze. Müller. Robi się niebezpiecznie. Szewczuk. Jerome Boateng.
Próbował, ale nie udało się. Wyglądało, że upadnie. Brawo! Utrzymał równowagę. Szewczuk. No piłkę odebrał i stracił. Miller. Czy uderzenie w stronę bramki? Mogli prowadzić, ale spudłował. Blisko już do bramki. Miller! I mamy rzut rożny dla Bayernu Monachium.
Ein Hinweis an alle Besucher. Bitte warten Sie auf zehn Es befinden sich Kinder im
Teraz Robben. No strzela! Wybija, ale piłka wciąż w polu. Bayern Monachium od linii bocznej. No i Lahm. Niestety stracił piłkę. Gwizdek sędziego. No i będziemy mieli rzut karny. Głupi, niepotrzebny faul. Na tej powtórce widać to wyraźnie.
Nie ma dwóch zdań. Sędzia słusznie odgwizdał przewinienie. Trafia!
Piłka wpada do siatki. Przy powtórce mogę powiedzieć jedno. Tak się wykonuje jedenastkę.
Jak mówią, nie ma dobrze obronionych karnych, są tylko źle strzelane. Ten był strzelony tak jak trzeba i bramkarz nie miał nic do powiedzenia.
Ładna dwójkowa wymiana piłek. Gotze. Dario Srna. Już blisko pola karnego.
Dario Srna. Szewczuk. Ależ precyzja, niesamowite zagranie. Czy będzie strzelał? Świetnie, brawa dla bramkarza. Broni się Bayern, rzut rożny dla rywali. Czy kapitalnie, z woleja. Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. Ribery. Dobrze zagrał. Robert Lewandowski. Dośrodkował Mario Gotze. Mamy bramkę, proszę państwa. Na gole strzelane szczupakiem zawsze miło popatrzeć. Mamy powtórkę.
Świetnie poszedł do tej piłki. Fenomenalne wykończenie akcji. Takie wykończenie jest domeną najlepszych zawodników na świecie. Chyba każdy by się cieszył z takiego gola.
Szewczuk. Ależ niesamowity atak obrońcy. Piłka odbija się od zawodnika i opuszcza pole gry. Mario Gotze. Robben. Piłka odbita od jednego z piłkarzy wypadła z boiska. Ribery. Faul, rzut wolny, niewiele do końca. Czy to wykorzystają? Robert Lewandowski. Gotze. Wymiana podań między dwójką graczy. Ribery. Piękne podanie. Czy to zdecydował się na strzał? Niesamowite!
Niesamowite!
Spudłował!
Dziwne, jak do tej pory mu się to wszystko udawało.
Ribery. Dośrodkował. Dobre przejęcie przez obronę. Piłkarz nadal leży na murawie. To mi wygląda na naciągnięty mięsień. Ribery. trzy do jednego to ostateczny wynik tej potyczki. Wygrana.